Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Resident Evil Village. Yy, nie przedłużając, zacznijmy grać. Dobra, wróciliśmy do siebie. Parę rzeczy żeśmy, kurczę, tam pokupowali. Sprawdzimy, czy to wszystko... Mamy tylko trzy naboje.
Aha, aha.
Yy, nie, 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 nic od ciebie już nie chcemy. I teraz tak, ja bym proponował, mamy jeszcze jakieś yy, do wytwarzania. Yy, no, ja bym proponował ze trzy pociski zrobić. No, ze trzy pociski to będzie razem sześć. Dobra, od razu sobie je idziemy. Teraz tak, pistoletów mamy jeszcze, raczej mamy dużo. Kurczę, wiecie co, ja bym tu zamienił, zamienił, bo mam tą bombę rurową ręcznej roboty. Yy, jak to by teraz, czekajcie, by to wziąć. Nie tak, ajajajajaj. Skrót, skrót. Ja bym to wziął pod czwóreczkę właśnie, tak. O! Dobra. No. Mam nadzieję, że taka bombka na coś się przyda. No miejmy nadzieję, żeby nie korzystać <laughs> z takich części, no bo nie mamy dużo ich. Ale dobra, słuchajcie, ach, puśćcie mnie. Nadal nie mamy tutaj jakby wejścia. Yy, ale po pierwsze, chciałbym zbadać tu na górze dalej pokoje tej kobitki, tej wampirzycy, tej, tej oblazłej w muchy. No bo ją żeśmy, kurczę, zaciukali. Jej. Przerażające są nieraz, kurczę, te odgłosy. Tak. Tu już jej nie ma. Więc na spokojnie możemy sobie przejrzeć wszystko, co, co tutaj jest. Iś! Też ma spore lokum tutaj. Przybieralnia, dobra. Zacznijmy wszystko badać. Co tutaj coś jest?
Jest klucz do dziedzińca. Klucz do drzwi w jadalni prowadzący na dziedziniec. No właśnie, to żeśmy zdobyli ostatnio. Więc tutaj będzie coś trzeba innego. Kurczę, jak to fajnie wszystko jest zrobione. Kurde, no. Ładnie, ładnie to. No, niestety tutaj nic nie ma. O, kurde, pozasłaniane. Ja bym to zerwał i wybił, kurczę, szybkę. Dobra. I to jest jej sypialnia jakby. Szafa? Nic nie ma w szafie. O, widać w sukniach też nie. O, to żeśmy właśnie... No, suknie nie mają. Tylko trzy, trzy, trzy sztuki to jeszcze w tej samych y, kolorze. No i właśnie, tam żeśmy, kurczę... Ale co tu niby nic... A, tu lustro. Tu niby nic by nie było? No szkoda. Czyli tu nic nie ma. Tu sobie odpoczywała. Kurczę, myślałem, że coś znajdziemy. A tu nici. Bida. Bida z nędzą. Pewnie tutaj by coś było. Yy, I co tutaj by było? Zaraz zobaczymy. To jakiś, to, to właśnie to jest dobrze. Klucz. Klucz Dimitriescu. No nie wiem. Nic, trudno, musimy iść. Słuchajcie. Albo pójdziemy na dziedziniec. Jeszcze tutaj. Tu mieszka pewnie ta druga. Ale tutaj to nie, mo- nie możemy wejść, bo nie mamy klucza. No właśnie, jeszcze tak szybko zerknę. Koniec korytarza, no ale tak, no nie. Dobra, no to co? To jest tylko jedyna droga na dziedziniec. Za pomocą klucza.
Shall I give you the tube?
Jezu! Jezu! Nie! Czemu? Przecież... I kill you! I kill you! Kurde. To musimy iść... O ty!
My throat, it's so dry.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ej! Ale... Jak to możliwe, że ją spotkałem? Dobra, to chodź, chodź na dziedziniec.
Mother said stale, but I can do
Chodź ze mną na dziedziniec. Taka cwana jesteś? To chodź ze mną na dziedziniec. Chodź. Czekaj, czekaj. Te. O. Czekaj, czekaj. Dobra. No chodź. Kurde, już taka cwana nie jest. Kurde, no. Jak to? Dobra, ale tu jesteśmy chociaż bezpieczni. Chyba, aż, chyba że noc przyjdzie, no. Do pistoletu. Kurde, no ale wymarnowała nam tą apteczkę. Niestety. No niestety będziemy musieli sobie chociaż jedną zrobić. A tylko mamy jedno zioło. No ale niestety. Metalowy złom. Dobra. Szyb to się nie da. Nie da. Ciekawe, czy tutaj też może mogą... No na, na pewno wampirzyce nie. Za dnia. Ale inni? Dobra. No tak, tutaj nic nie mamy. Tu też zamknięte. I co to by było? Tutaj gdzieś. Hmm, hmm, hmm. Dobra, tu nic nie ma. Idziemy dalej. Kurde, tego się nie spodziewałem, że nas zaatakuje w holu.
Myślałem, że może śpi u siebie. To jest tak, tutaj mamy jakieś... Nie, tu jest jakaś chyba wyjście chyba z zamku. Jeszcze sprawdzę. A, tutaj może... Albo nawet nie. No, czy siak na pewno zaryglowane na siedemnaście spustów. O kurde, no to dopiero baba, no, babsztyl, no. Tutaj nic nie ma. O! Hmm. Dobra, przyda się, wiadomo. To jeszcze się, kurczę, mocno rozglądać. Kurde, dobra, no to czyli co? Tutaj wejście jest. Ajajaj. No na pewno niedługo się będzie trzeba z nią zmierzyć. O, o. No cały czas. A dobrze, to jest tu wyjście. Musimy pamiętać, kurczę. Co tu jest? Chemikalia. O. Kut, kut, kut. Cały czas za tą babą idziemy. No i co? No i nie ma tu więcej nic ciekawego. Musimy za nią iść. Bym się teraz znowu nie zgubił. <laughs> Kurde, no. O, jest i... Yy, ten krzaczek. Krzaczek do robienia apteczki. Kurde, no. O! O to chodzi, o to chodzi, no. O. Świeże powietrze, tak jest. Niszczymy wszystko, słuchajcie, co, co popadnie. Nie ma.
What have you done to my daughter?
Ja? To nie ja. To szyba się zbiła. Szyba się zbiła. Na tą to chyba trzeba większą rurę wziąć. <laughs> A skąd wiesz, że to ja? Przepraszam bardzo. No, prze...
No tak, koniec. Już ja, już ja, nie wiem. Już ja, już ja, no, szyba się zbiła i już ja, no. Mapa zamku główna, uuu. Mapa, ale no, o, wzięliśmy sobie, czyli całą mapę żeśmy wzięli sobie. To są komnaty, hol ablucji, taras. A może byśmy tą, yy, kurczę, tą też tam pokonali jakoś, ale jak w tym holu? Tam na dole. Czekajcie, musimy na dół wejść. O, tutaj w holu głównym. Tam, kurczę, nie było żadnych... Yy... Ona też nie za bardzo chciała za nami iść. Tutaj tylko chciała, tutaj chciała. To gdzie miałbym z nią iść? Tu? No tak trochę nie, nie, nie ten, nie? No nie wiem, może jeszcze będzie z nią okazja z tamtą się zmierzyć, ale na, na, na tą wielką wolę wziąć większą rurę. Teraz tak, pytanie, co tutaj jest? Ale przy okazji troszeczkę świeżego powietrza. Dobra. O kurde! Basen mają. Basen mają. I nie powiedzieli? Coś czuję, że... Dobry. A kto tam siedzi? Bombę tam wrzucić? <laughs> Kurde. Ale czy... Kurde, no coś tam plumka. Tu można wyjść tak, tak szybko? Można. A i to od razu taka komnata. Czekajcie jeszcze. Tak. No właśnie, zaraz, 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 bo gdzieś tam, gdzieś ta wielka musiała... Zaraz zobaczymy, bo mi się coś wydaje, że... O, proszę. O, do pistolatu, tak jest. Coś czuję, że ona... Bo gdzie by polazła? No ona tam siedzi, no. No siedzi tam, no. Się zanurzyła i teraz tam... No tak, no bo gdzie by indziej polazła? No gdzie? Przeszłaby przez ścianę? No może i zdolna do tego, ale... Kurde, no wiedziałem, że tam będzie. Kurde, czekajcie, dajcie mi tu, może minę weźmiemy. Najpierw, najpierw weźmiemy, poczęstujemy ją rurą. Zobaczymy, czy coś zrobi. Wrzucić tam? Na bank tam jest. Ty, a może wrzucę? No zobaczymy, co się stanie.
O, troszeczkę nie... Nie ten. Chyba nie tak chciałem. Tutaj. Dobra. Dobry? Można wejść? No wyjścia nie ma. O! Proszę. Kurde, no na tutaj jak na bank stoi. Zbadaj. A! Okej, dobra, to zaraz to wszystko poprzesuwamy. Może i tutaj nie ma. Może tutaj nie ma. Proszę, jaka kurczę. A tu też dwa. Ciepła, zimna woda. <laughs> Hehehe. Jeszcze nie wymyśli. Nie wymyśli, żeby z jednego kranu. Jedno i drugie. O, panie nie patrzą na panów. O, ciekawa zagadka będzie. Panie nie patrzą na panów. Względy. Lecz powiedzmy biedakom coś dla zachęty. Jeśli przekażą władcy swemu pracy swój obfity plon, może ciut wina im spłynie i zmienią smutny ton. Panie nie patrzą na panów. Lecz powiedzmy biedakom coś dla zachęty, jeśli przekażą władcy swemu pracy swój obfity plon. Dobra, to są biedacy. Gdzie jest pan? Tam jest pan. Ale panie nie patrzą na panów. Czyli tak, panie, ale dobra, to już wiem mniej więcej co chyba, o co chodzi. Dobra, czyli tak, pani. Yy, jak panią można... O, pani tam musi się patrzeć, dobra. Dobra. I teraz panie z prawej strony na bank. O, kibel się opróżnia. Poszło! O kurwa. Czekaj, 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 bo ja jestem... O. No tak, kolejne jakieś lochy. Kurde no. Dobra, idziemy. No co, no i tak idziemy, i tak, no co. Nie będziemy się teraz cofać, żeby zasejwować. Dobry. Gdzie ona tam złazi? Kurde no. O kurde.
No masz ty kozo, ty przebrzydła. Kurde, będę się w tym musiał... Nie no, ona mnie naprawdę wystraszy mnie, słuchajcie. A i tak wystrzelę... No właśnie. What the hell? I ten, i co? I to będzie tak, że wystrzelę wszystkie amunicje i o, i, o, i to. A i tak chyba nic na nią nie... Ja pierdziu. Kurde. O, o. Hasło. Ktoś tu idzie? Ta. Koleż koledzy i koleżanki, kuźwa. No, no jak tyle amunicji do pistoletu, no to jak myślicie? Co tu mi się może przydarzyć? O, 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 kur... Ty gościu, ty. Ty. Ja. Kur... <laughs> Krzesło mi odjechało. <laughs> Kurde, no. Oho, oho. Oho. No, no słyszę, że jest tu. No chodź. No chodź. No chodź. Dobra. Dobrze, że tą broń żeśmy, kurczę, sobie upgrade'owali. Tą spluwę. Dobra. Bardzo mnie to cieszy, słuchajcie. O.
Dobra. Cztery strzały. Ale to jeszcze może w głowę pewnie lepiej by to. Może jed-, dwa strzały trafiły. Nie więcej. O kurde. Nie mówcie, że tutaj się... Czekajcie. Zasłoniłem, bo co? No tak, zasłoniłem, jak i tak kurwa tu wyjście jest. Tak, trzeba byłoby. Nie, no trochę. Chyba że to jakiś kuźwa jeszcze gorszy potwór byłby? Niemożliwe. Okej. Aha. Dobra, czyli cztery strzały na razie było najmniej. To był pięć. To był pięć strzałów tutaj. Do strzelby nawet. Mówicie? Dobra. Dobra, spoko, nie? Na razie nie jest źle. Aczkolwiek... Oho. Juhu! Kurde, no to takie przerażające, słuchajcie. A, da, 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 da. Jeszcze, słuchajcie, popatrzę, powęszymy tu coś. Kurczę, ciekawe dlaczego... Nie, coś czuję, że to się chyba powinno... Tak. I w razie W... Ale nie wiem, nie wiem. Dobra, zostawmy to, bo po co w zasadzie tamto... Mam nadzieję, że się nie będziemy wycofywać. Powolutku. Kurde, no. Pięć. Dobra. Pieniądzory mają. Oho. Coś tu było. Yy, coś tu było, coś tu było. Proch strzelniczy, ale gdzie? Tu niby. O, jest. Proch strzelniczy, dobra. I tutaj więcej nic, tak? Więcej nic. Oho. Dwa. No, wycofuj się. Dobra. Jeszcze ktoś tam jest.
dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć pocisków. Jeszcze tam, dobra, jeszcze ktoś idzie, dobra. O, co przychodzi. Dobra. Tylko pieniądzory mają. O, dobra, dobre to, dobre. Dobre to je. Ale takie małe. Oho, wyjście. Siema. Siema. Cześć. Kryształowa czaszka. Uuu. Czyli co? Dobra, do dubeltówy. Ja bym tutaj... I co? Do windą do nieba? No dobra. Jedziemy. O kurde. Uuu. Ratunku! Ratunku! Ale podwózka, słuchajcie. O, jest roślinka kolejna. Elegancko, elegancko. Co tu mamy? O kurde. Halo? Czekajcie, czy to by było wejście? Kurde. Aha, to, aha, tu jest jeszcze jakieś takie nietuzinkowe przejście. Nie, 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 nie. Proszę to otworzyć mnie. Aha, szybki są tu wybite. Tu są szybki wybite wszystkie. O, jest i maszyna do pisania. Elegancko, słuchajcie. No, tutaj porządki porobimy troszeczkę, no bo jakby inaczej. A to kto tu tutaj? Tutaj nikogo nie ma? Nie ma nikogo. Dobra, szkoda, szkoda. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. Rozejrzyjmy się jeszcze. Ale spoko, to mnie cieszy, że tu jest maszynka do pisania.
Bo to świadczyłoby, że byśmy odcinek na dzisiaj zakończyli. Piękne widoki. No trochę zamglone, słuchajcie, znaczy zamglone, no takie, no taki półmrok, nie? Półmrok. Półmrok. Pewnie tam trzeba będzie dalej iść. A tam kto tam jest? To jest dzbanek, dzbanek jest. Dobra, słuchajcie, myślę, że... Cichutko. Telefon dzwoni. Tak, telefon, to do nas, dobra. To musimy odebrać, dobra. Yy, ale to odbierzemy, słuchajcie, już w następnym odcinku. Także tutaj sobie zapiszemy. Mm, proponuję tutaj. Dobra, także słuchajcie, dzięki, że oglądacie serię, dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że wam się odcinki podobają. Tym nielicznym. <laughs> Na razie mam nadzieję, bo moim zda- zdaniem gra jest super. Yy, także yy, trzyma w napięciu i w ogóle. No i taki horrorek, nie? W końcu yy, na tym kanale. Dobra, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!